Michał Kubiak, przyjmujący AZS-u Politechniki Warszawskiej, zwycięskiej w drugim meczu w Plus Lidze i po raz drugi MVP. Spodziewałeś się tak dobrego startu w Plus Lidze?
Czy ja chciałbym zaznaczyć, że myśmy chcieli wejść w nowy sezon, zacząć z wysokiego C. Udało nam się to, wygraliśmy z dwoma pretendentami do medalu na pewno. Także jesteśmy szczęśliwi. No, ja chciałbym przypomnieć, że mamy wejść tylko do szóstki, może tylko albo aż do szóstki i tego się trzymajmy. Nie, jakoś nie będziemy, wiadomo, że nosić głowy w chmurach i jakoś się przed następnymi meczami nastrajać, że o, wygraliśmy już z dwoma zespołami, możemy wygrać na stojąco. Nie, tak na pewno nie będzie. Będziemy walczyć z każdym zespołem o każdy punkt i przejść do przodu.
A co jest zasługą tego sukcesu?
Moim zdaniem gra zespołowa. Każdy dołożył jakąś cegiełkę do tego naszego na razie małego sukcesu i tyle. No, jesteśmy jakimś tam zespołem, który nie boi się wziąć odpowiedzialności. Każdy z poszczególnych zawodników nie boi się wziąć o odpowiedzialności na siebie, także myślę, że to jakimś będzie na pewno naszym atutem.
No ty przede wszystkim byłeś w dzisiejszym meczu specjalistą od trudnych piłek, trudnych akcji. Chyba nie kalkulujesz już tam w powietrzu, prawda?
Czy ja staram się wybrać jakieś tam najlepsze rozwiązanie, które mam, które mogę zagrać. Staram się wybierać takie rozwiązania, które przeciwnikowi przede wszystkim przyniosą jak najwięcej bałaganu i tyle. No, ja <laughs> nie wiem, czy ja jestem specjalistą. <laughs> Nie chciałbym tego tak nazwać, bo do specjalisty to mi jeszcze naprawdę dużo brakuje. Chciałbym się uczyć dalej i tyle.
To owocnej nauki życzymy, dziękujemy bardzo.